O kurwa!
No kurwa, co za cwelu wymyśli tego do rana. To
Co ty mówisz, kurwa? Mam streama na Twitchu.
co się nie masz.
No teraz już nie mam. Przez ciebie.
Jestem z tego dumny, kurwa, i tak żaden pedał nie został rożony.
Kurwa. <laughs> Hej, hej, hej! Feluchu jebany.
No kurwa.
Bo mi bana załatwisz.
Radzę sobie bez tego, stary.
Wow. Czekaj, bo się spuścił na łeb.
Stary, nie dobija mnie to.
Dobra, cicho, bo teraz skupka.
Skupka do kibla.
No, skupka leci, pa.
Mocno, stary.
O ty kurwa!
Teraz, stary, jedyne co ci posłyszałem, to leci panie. Chyba, stary, chyba mnie dobijają.
<laughs> Brak cipki cię dobija.
Hihi.
No kurwa! Spuścił mi się dzieckiem na czoło.
No ja będę ukrywał, że przydał się jakikolwiek kurwa item pod damage.
Jakaś cipka by się przydała, bo brak cipki cię dobija. Oła! Kurwa! Ale mnie...
No właśnie.
Nie! Ale mi zrobił, kurwa. Eksplozję radości na mordę.
Jeszcze powiesz, że brak cipki się nie dobija.
Nie no, brak cipki mnie dobija.
A co się wyciszasz?
Co? A, misklik.
No już myślałem, że nie wiem, brat bił.
Nie.
Akurat tak cię dobijała.
Ła! Kurwa, mnie dobił ty. Brak cipki. 235 max health'a, stary, na drugiej kraince.
Więc tyle, żeby cię nie dobił. Brak cipki.
Ta chuja. Brak cipki zawsze dobija. O kurwica. Brak cipki mnie dobija.